Hamburg, miasto Matki Bożej, która Wandsbek. Miejsce, gdzie stacjonowali żołnierze Czarnieckiego z obrazem Matki Boskiej Królowej Polski. To jest obraz, obecnie znajduje się w Rokitnie, w sanktuarium Matki Bożej Królowej Polski. Matka Boża z orłem, przypominającym odrodzenie Królestwa Polskiego 26 czerwca 1295 roku. Tutaj, na tej dzielnicy w Hamburgu przywieziono 31 sierpnia 1944 roku kilkaset Polek z Powstania Warszawskiego, z obozów w Pruszkowie, które założyli 6 sierpnia 1944 roku barbarzyńcy, którzy zaplanowali Powstanie Warszawskie, czyli Eksodus 44. Eksodus 44, dla tego eksodusu wybudowali już wcześniej osiedle Żolibórz. Był to projekt Andrzeja Wyszyńskiego, Hitlera, Stalina, wszystkich tych przyjaciół, których połączył jeden cel – przejąć Polskę dla Izraela. Taki był ich plan, bo mieli swojego króla, potomka podobno. W Lublinie wybrali z 17 na 18 sierpnia 1587 roku Saula Wala jako króla Polski. A jego potomek w 37. pokoleniu żyje w Izraelu. Jest to słynny Izrael Lau. Lolek, którego nie ochrzcił Lolek z Wadowic. Słynny Lolek urodził się 18 maja 1920 roku w domu Żyda Bałamuta w Wadowicach. Tam, gdzie już 11 listopada, nie 11 września w 1898 roku przy pokładaniu kamienia węgielnego pod kościół klasztor świętego Józefa święty Rafał Kalinowski dziękował siostrom z Łagiewnik za wydanie życiorysu Hermana Cohena, Augustyna Marii od Najświętszego Sakramentu, który tutaj, właśnie tutaj mieszkał. Był to Żyd z rodu Arona, wnuk rabina Hamburga, Altony i Wandsbeku. Wcześniej jego dziadek w 1774 roku został rabinem Poznania. Mieszkał na ulicy Żydowskiej przy sanktuarium Matki Boskiej Krwi Chrystusa, tam gdzie znajduje się również od 1282 roku klasztor Salezjanów, gdzie od 20 grudnia 2017 roku nasz ksiądz Michał Woźnicki walczy o odzyskanie mszy świętej trydenckiej. Jesteśmy na cmentarzu, gdzie są groby poległych w wojnie polsko-francuskiej w 1870 roku. Mamy tutaj taki szczególny, <laughs> upamiętniający napis. Majer. Żołnierz Majer, francuski żołnierz, urodził się w 1847 roku. To jest rok, kiedy 8 sierpnia 1847 roku w Bad Ems mocą Eucharystii nawrócił się Żyd z rodu Arona, Herman Cohen, Augustyn Maria od Najświętszego Sakramentu. Uczestniczył w bitwie 18 sierpnia 1870 roku. Jest to rocznica 18 sierpnia. Z 17 na 18 sierpnia właśnie w Lublinie został wybrany Saul Wall. 18 sierpnia 2020 roku Dachau zostało przejęte przez Izrael. Nad obozem latały samoloty Izraela. W środku była minister obrony Niemiec Annegret. W kagańcach przekazywali władzę. Tego dnia tutaj w Hamburgu, tutaj w kościele świętego Józefa ustalili nowe przepisy sanitarne, ostrzejsze, i ustalili, że Jan Paweł II jest największym świętym czasów koronawirusa. Umarł żołnierz Majer 21 sierpnia 1870 roku. 13 lipca 1870 roku właśnie w Bad Ems Bismarck, który potem się nawrócił po objawieniu się Matki Boskiej w Gietrzwałdzie, Sfałszował depeszę dla wywołania tej wojny prusko-francuskiej. Mamy tutaj również rezerwistę Stendera, urodzony 1843. Brał udział, został zraniony pod Odrelanem 4 grudnia w 1870 i zmarł 27 grudnia w 1870 roku. Grenadier Dill, urodzony 2 1847 roku, zginął 1 września 1870 roku. Henry Lange, 1848 rok, zginął 7 grudnia 1870. Gerdon, 1848, zginął 2 grudnia 1870 roku. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Matko Boża, patronko nasza, patronko Hamburga, Dachau, rezydencja Sobieskiej, Teresy Kunegundy, która urodziła się koronowana w łonie matki 4 marca 1676 roku na Wawelu, koronowana 2 lutego 1676 roku w rocznicę koronacji cesarza Karola Wielkiego i świętej Adelaidy. 2 lutego 1962 roku. 2 lutego 2008 w Monachium był ingres przestępcy Karola Marksa. Marks. Pisałam do niego, bo jeszcze nie wiedziałam, że akurat ma ingres w rocznicę koronacji w łonie matki regentki Bawarii Teresy Kunegundy Sobieskiej, która została regentką całej Bawarii od 17 sierpnia 1704 roku. A potem od 14 maja 1705 roku na wygnaniu w Wenecji 10 lat, gdzie 13 grudnia 1707 roku adoptowała syna króla Armenii, Aretina. Teresa Kunegunda Sobieska została otruta przez Żydów 10 marca 1730 roku w Wenecji. Wszystko sfałszowane. Jej syn, czyli wnuk Sobieskiego, potomek Jadwigi Jagiellonki, zmarłej w Dachau 16 lipca 1176 roku. To jest słynny 50. cesarz Karol VII, następca Karola Wielkiego, który założył w Hamburgu kościół w 808 roku. Kościół powstał w centrum Hamburga, w Starym Mieście, przy którym został wybudowany klasztor świętego Anskara. Klasztor świętego Anskara, który został biskupem Hamburga 10 listopada 831 roku. Wszystkie drogi prowadzą do Hamburga, z Rzymu do Hamburga, gdzie umarł tam właśnie w tym klasztorze umarł święty papież Benedykt V 4 lipca 965 roku.